Witajcie, ogrodnicy. I cóż, doczekaliśmy się nektarynek ze swojej działeczki. Nektarynki, czyli takie gołe brzoskwinie. Niektórzy mówili, że się nie da w Polsce, że za zimny klimat. A tu proszę, takie cuda. Wystarczy dwa opryski, a właściwie jeden lepszy oprysk. Tak jak w przypadku dosłownie jak brzoskwiń. Czyli na kędzierzawkę oprysk, zobaczcie, zdrowe liście, żadnych objawów nie ma. Zobaczcie na innym filmiku, czym pryskaliśmy. Wejdźcie w zakładkę brzoskwinie, tam na pewno są opryski, jak robimy. Także w tym roku też nie tylko jest wysyp brzoskwini, ale również i nektarynki. One, moi drodzy, tu już zostały zebrane w dużej mierze, ale był taki wysyp, że po prostu się uginały gałęzie. Zobaczcie, na wszystkie końcówki to były obsypane. Także ja musiałem profilaktycznie trochę zdjąć. Nawet jak wcześniej zbierzecie te nektarynki, to i tak one, jak gdzieś na parapecie położycie, to one dojrzeją. Po dwóch, trzech dniach są już pyszne. Także nawet jak są teraz twarde, wydaje się, że są niedojrzałe, to tak naprawdę są już zdatne do konsumpcji. Także piękny widok i tu jest dowód, że warto uprawiać nektarynki w Polsce. Cześć, moi drodzy. Piękny widok.